Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Cechy te rozkwitają i łączą się w trzech osobowościach samochodu: Urban, Cross i Wagon. Dane techniczne Fiata 500L 2018 rok. Styl 500 jest jeszcze bardziej widoczny tej zaktualizowanej wersji, w której 40% wszystkich komponentów jest nowych. Został on zaprojektowany tak, aby wzmocnić rodzinny charakter modelu, koncentrując się na jego kluczowych cechach stylistycznych, zapewniając wysoce charakterystyczna tożsamość. 500L z powodzeniem łączy najlepsza wszechstronność z oryginalnymi wartościami 500 i charakterystycznymi cechami. Same te cechy wystarcza, aby uczynić go wyjątkowym, ale są one jeszcze bardziej uzupełnione typowym dla 500 stylem. 500L łączy w sobie cały styl i emocje 500 z przestrzenią i praktycznością MPV. Ulice miast na całym świecie są naturalnym środowiskiem kultowego Fiata, a 500L łączy swój słynny kompaktowy styl z wyglądem nowej wersji Cross. Wyposażony jest w przełącznik trybów, który umożliwia wybór jednego z trzech różnych trybów reakcji w zależności od stylu jazdy i warunków drogowych: Normal, Traction i Gravity Control. Wszyscy, którzy decydują się na jazdę nowym 500L, czy to po ulicach, czy w trudnym terenie, mają tę sama potrzebę – pozostać w kontakcie. Dzielić się wrażeniami z podróży, komunikować się i otrzymywać informacje o ruchu drogowym i pogodzie w czasie rzeczywistym. W 500L można to robić i wiele więcej, trzymając ręce na kierownicy i patrząc na drogę za pomocą Uconnect TM HD Live z 7-calowym ekranem dotykowym o wysokiej rozdzielczości, integracja Apple CarPlay i kompatybilnością z Android Auto TM. Wersja Cross nadaje nowy wymiar osobowości 500L. Oprócz przełącznika trybów, awanturniczy charakter samochodu podkreśla specjalne wyposażenie, zwiększone o 25 mm przeswit i detale stylistyczne zapewniające autentyczny wygląd crossovera, nowe zderzaki, nowe osłony boczne oraz nowe osłony przednie i tylne. Crossowi towarzysza najczystsze wersje miejskie, Urban i Wagon, w których komfort i wszechstronność SA na najwyższym poziomie dzięki siedmiu w pełni konfigurowalnym siedzeniom. To nie tylko trzy wersje, to trzy autentyczne tożsamości, stworzone, aby zachwycać różnych ludzi i zaspokajając różne potrzeby. Wszystkie trzy dzieła wyjątkowe funkcje bezpieczeństwa, takie jak Autonomous City Brake, automatyczny system hamowania, który działa w miastach przy prędkościach poniżej 30 km na godzinę oraz największy bagażnik w swojej klasie. Wewnętrzna konfiguracja jest również niezwykle elastyczna, umożliwiając klientom stworzenie do 1500 własnych personalizacji. Ekskluzywne pakiety, opracowywane ad hoc, pozwalają również klientom spersonalizować 500L poprzez ulepszenie jego stylizacji, łączności, komfortu i bezpieczeństwa.
W całej gamie dostępne SA silniki benzynowe, LPG, metanowe i wysokoprężne o mocy do 120 km, połączone z 5- lub 6-biegowa. Manualna lub zrobotyzowana automatyczna skrzynia biegów Dualogic. Dane techniczne Fiata 500L 2018 rok. Nowy Fiat 500L został zaprojektowany, aby wzmocnić rodzinny charakter modelu poprzez podkreślenie jego kluczowych cech stylistycznych. Stylistyka zewnętrzną wyraża wszystkie charakterystyczne elementy, które charakteryzowały model w całej jego historii, począwszy od jego kultowego prekursora z lat 50. z jeszcze pełniejsza tożsamością. Najbardziej oczywistym nawiązaniem do przeszłości jest kombinacja wasów i odznaki na trapezoidalnym nosie, górne reflektory z chromowanymi elementami, wciąż okrągłe i dynamiczne, oraz dolny zestaw ze światłami do jazdy dziennej LED, które nawiązują do grafiki 2 0 500. Dzięki tym dopracowanym detalom, nowy 500L wyraźnie podkreśla swoją tożsamość nawet w ciemności. Co więcej, przedni zderzak z charakterystycznym trapezoidalnym wykończeniem i trójwymiarowa dolna siatka chromowanego grilla z ćwiekami nadają samochodowi atrakcyjny, bardzo elegancki wygląd. Jednocześnie chromowane listwy, które kierują wzrok w stronę nadkoli, podkreślają wytrzymałość i indywidualność. Dzięki tym zmianom przód nowego 500L jest jeszcze bardziej wyrazisty i uwodzicielski. Główna cecha tylnej części nadwozia SA chromowane wstawki, które podkreślają rodzinny charakter i poziome proporcje, które wzmacniają obecność samochodu i jego wpływ na drogę. Światła przeciwmgielne i cofania zostały umieszczone w dolnej części zderzaka. Zmiana ta jest funkcjonalna, a nie tylko dekoracyjna. Nowy Fiat 500L jest dostępny w 10 pastelowych lub metalicznych kolorach i z trzema rodzajami dachu, w kolorze nadwozia, czarnym, błyszczacym i białym lub czarnym matowym. W sumie klienci mogą wybierać spośród nie mniej niż 37 kombinacji kolorystycznych. Dostępne kolory to nowy Bellagio Blue, Sicilian Orange i Donatello Bronze, Ice Cream White, Sorrento Yellow, Cinematic Black, Fashion Grey, Maestro Grey, Tuscan Green i Passion Red. Unikalne połączenie przestrzeni i osobowości. Wnętrza SA również całkowicie nowe, począwszy od projektu deski rozdzielczej. Ogólny efekt jest bardziej zaawansowany technologicznie i jeszcze bardziej kultowy, o czym świadczy sygnatura świetlna 500 na desce rozdzielczej. Kabina jest ogólnie wygodna, praktyczna, wszechstronna i lekka, z mnóstwem drobiazgowo stylizowanych detali i charakterystycznymi akcentami 500. Łączy w sobie szeroka game najnowocześniejszego wyposażenia z designem inspirowanym klasyczna 500. Obszar za odnowiona kierownica wielofunkcyjna, teraz z dodatkowymi chromowanymi akcentami, ma zaktualizowany wygląd z dwoma okrągłymi wskaźnikami, obrotomierz i prędkościomierz, po obu stronach 3,5-calowego kolorowego wyświetlacza graficznego. Idealne połączenie nowej kierownicy i panelu wskaźników poprawia widoczność panelu wskaźników, który jest dodatkowo wzmocniony przez białe podświetlenie. Kierowca może również korzystać z innowacyjnego kolorowego wyświetlacza cyfrowego TFT, oferującego szeroki zakres przydatnych informacji. Co więcej, w nowej 500L zastosowano innowacyjną koncepcję owijanych szyb, które zwiększają poczucie dominacji na drodze i łatwość parkowania, a także zapewniają najlepsza widoczność w segmencie dzięki przeszklonemu słupkowi A. Wyjątkowo duży, 1,5-metrowy szklany szyberdach sprawia, że w kabinie jest jeszcze jaśniej. Panoramiczny dach Fiata 500L jest dostępny w wersji stałej lub otwieranej elektrycznie. Podczas gdy górna część deski rozdzielczej ma nowa osobowość, dolna część oferuje wygodę dzięki nowym, większym schowkom i wprowadzeniu nowych funkcji komfortu, takich jak centralny podłokietnik. Dźwignia zmiany biegów została przeprojektowana i umieszczona wyżej, aby zapewnić większy komfort jazdy. Zdobi logo 500. Każdą wersja ma swoja własna osobowość. Poziom wyposażenia Popstar wyraża młoda, funkcjonalna i praktyczna stronę modelu, zdopasowana kolorystycznie deska rozdzielcza, czarnymi fotelami z tkaniny, dżinsowym pasem środkowym i białymi winylowymi wstawkami z logo 500. Poziom komfortu panelu drzwi zwiększa miękki podłokietnik z czarnej tkaniny. Powłoka deski rozdzielczej jest dopasowana kolorystycznie do nadwozia samochodu. Poziom wyposażenia lounge wyraża nowoczesność i elegancję, oprócz ekskluzywnej deski rozdzielczej z 7-calowym systemem informacyjno rozrywkowym Uconnect TM HD Live i chromowanymi wykończeniami, klienci mogą wybrać chłodniejsze lub cieplejsze kolory we wszystkich przypadkach z tkanina o spłocie diamentowym, podwójnymi szwami i czarnymi winylowymi zagłówkami i podłokietnikami. Deska rozdzielcza wykończona jest tkanina techniczna dopasowana do koloru siedzeń. Wersja Cross w pełni wyraża sportowego i żadnego przygód ducha samochodu, 7-calowy ekran, czarne wnętrze gotowe na wszystko, materiałowe fotele i tytanowe winylowe wstawki z logo. Technologia crossover poszerzającą horyzonty. Bardziej awanturniczy charakter Fiata 500L reprezentuje wersja Cross. Ma ona unikalny wygląd Cross z nowymi zderzakami i płyta ślizgową, nowymi dwukolorowymi 17-całowymi oponami i odważnym grillem, aby nadać samochodowi sportowy, męski wygląd. Przeswit zwiększony o 25 mm i nowy przełącznik trybu jazdy SA standardem. Obracając pokrętło na konsoli środkowej, kierowca może wybrać jeden z trzech różnych trybów reakcji w zależności od stylu jazdy i warunków drogowych: normalny, traction i gravity control.
Normal jest funkcja domyślna i ma na celu zapewnienie komfortowej i bezpiecznej jazdy w normalnych warunkach. Funkcja Traction, która można aktywować przy prędkościach poniżej 30 km na godzinę, pomaga w ruszaniu na śliskich nawierzchniach pokrytych śniegiem, lodem lub błotem i zapewnia optymalny rozkład momentu obrotowego na przedniej osi oraz przeniesienie momentu obrotowego na os o większej przyczepności. Kontrola grawitacji utrzymuje stała prędkość podczas zjeżdżania ze stromych wzniesień i może być aktywowana, gdy funkcja Traction O jest aktywna. Wybrany tryb jest wyświetlany na ekranie TFT. 2018 Fiat 500L – bezpieczeństwo i komfort. Tożsamość Cross nie jest jedyna, która korzysta z dużej zawartości technologicznej. Cała gama oferuje funkcje opracowane w celu poprawy wrażeń z jazdy, komfortu i bezpieczeństwa. Przede wszystkim jest to bardzo przydatny Autonomous City Brake. Ten system wspomagania jazdy wykorzystuje czujnik laserowy w górnej części przedniej szyby do monitorowania pozycji samochodów jadących przed nami. Podczas jazdy z prędkością mniejsza niż 30 km na godzinę, system automatycznie hamuje nowa 500L, jeśli zbliża się kolizja. Inne kluczowe funkcje obejmują lusterko wsteczne z zabezpieczeniem przed dziećmi, światła do jazdy dziennej LED i światła postojowe, które nie tylko potwierdzają styl 500, ale także zapewniają doskonała widoczność. Oprócz elektrycznej regulacji i podgrzewania, lusterka boczne mogą być elektrycznie składane i wyposażone w światła kałuzowe, które oświetlają obszar wokół samochodu przy słabym oświetleniu. Oświetlenie kabiny również zostało ulepszone, z oświetleniem otoczenia w podstawie konsoli środkowej, na tunelu środkowym i na drzwiach. Najnowocześniejsza jest również tylna kamera parkowania, z lepszą rozdzielczością przy słabej widoczności i aktywnymi liniami siatki ułatwiającymi parkowanie, dostępna od ostatniego kwartału tego roku. Trzy tożsamości: Cross, Urban i Wagon. Nowy Fiat 500L Cross charakteryzuje się unikalnym wyglądem w kształcie krzyża z nowymi zderzakami i płyta ochronna, nowymi dwukolorowymi 17-całowymi oponami i odważnym grillem, aby nadać samochodowi sportowy, męski wygląd. Oprócz wyglądu, samochód wyróżnia się także nowym przełącznikiem trybów jazdy i technologia z nowym 7-calowym ekranem dotykowym Uconnect TM HD Live. Fiat 500L Cross ma 4,28 m długości i 2,61 m rozstawu osi. Jego szerokość wynosi 1,80 m, a wysokość 1,68 m. Miejska dusza 500L wyraża się w wersji Urban, dostępnej w wersjach wyposażenia Pupstar i Lounge. Uosabia ona elegancję samochodu miejskiego.
Mnóstwo miejsca dla wydajnego, praktycznego użytkowania i doskonała zwrotność w mieście, aby zaspokoić rzeczywiste potrzeby codziennej mobilności. Wersja ta jest również dostępna w wersji biznesowej, przeznaczonej specjalnie dla profesjonalistów i flat. 500L Urban ma 4,24 m długości, 2,61 m rozstawu osi, 1,78 m szerokości i 1,66 cm wysokości. Poziom wyposażenia Popstar, dostępny również w nowym kolorze Bellagio Blue, ma jeszcze bogatsze wyposażenie standardowe, w tym ABS, ESP, 6 poduszek powietrznych, klimatyzację, tempomat, wielofunkcyjna kierownica z technoskory, elektrycznie regulowane podgrzewane lusterka boczne, 3,5-calowy kolorowy wyświetlacz TFT, Radio Uconnect TM z Bluetooth i sterowaniem głosowym, tylna kanapa dzielona w proporcji 60/40 i światła do jazdy dziennej. Wersja Lounge jest również bardziej luksusowa, z różnymi wykończeniami siedzeń, technoskórzana deska rozdzielcza, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja i standardowym wyposażeniem, w tym szklanym szyberdachem, chromowanymi wstawkami, światłami przeciwmgielnymi, siedmiocalowym ekranem dotykowym Uconnect TM HD Live, 16-całowymi felgami aluminiowymi, czujnikami deszczu i zmierzchu oraz organizerem bagażnika. Fiat 500L Wagon, dostępny również w konfiguracji siedmiomiejscowej, to idealne rozwiązanie łączące przestrzeń i wszechstronność. Charakterystycznym charakterem i stylem modelu 500. Dostępne SA poziomy wyposażenia Popstar i Lounge. 500L Wagon jest najbardziej kompaktowym siedmiomiejscowym samochodem na rynku, ma 4,38 metra długości. Oferuje również wszystkie opcje personalizacji modelu 500. Specjalnie opracowane i ekskluzywne pakiety SA dostępne dla każdej wersji, aby spersonalizować 500L, poprawiając jego styl, łączność, komfort i bezpieczeństwo, oferując niższe ceny niż w przypadku zakupu każdego akcesorium osobno. Silniki najlepiej dostosowane do specyficznych potrzeb klientów zostały wybrane dla różnych tożsamości modelu. Gama silników benzynowych obejmuje 16-litrowy silnik o mocy 95 km, 16-litrowy T-Jet o mocy 120 km oraz 0,9-litrowy Twinair o mocy 105 km. Game uzupełniają dwupaliwowy silnik benzynowy i 1,4-litrowy T-Jet LPG o mocy 120 km oraz dwupaliwowy silnik benzynowy i 0,9-litrowy Twinair na metan o mocy 85 km. Game uzupełniają dwa silniki wysokoprężne, 16-konny Multijet 1300 cc, również wyposażone w przekładnię Dualogic oraz 16-konny Multijet 1600 cc. Wszystkie silniki spełniają normy Euro 6 i z powodzeniem łącza doskonałe osiągi z oszczędnością paliwa. Mopar dla nowego Fiata 500L.
Mopar oferuje kolekcję 92 akcesoriów stworzonych w celu zwiększenia wszechstronności samochodu, zoptymalizowania jego funkcjonalności i ładowności, które już teraz SA na szczycie swojej klasy, zaspokojenia potrzeb rodzin z dziećmi w zakresie bezpieczeństwa i ochrony oraz zapewnienia rozwiązań umożliwiających personalizację wyglądu i detali nowego 500L. Zgodnie z wszechstronnością modelu, dostępne SA rozwiązania do organizacji bagażu, takie jak ochraniacze, siatki i organizery ładunku, a także zwiększające ładowność. Mopar stworzył również banarowery, deski surfingowe, narty i baksy, które można łatwo zamontować na belkach dachowych, aby przewieźć wszystko, czego potrzebujesz do spędzania wolnego czasu. Praktyczne i wygodne SA kołki i stoliki, które można przymocować do zagłówków, ochraniacze Opark, organizer na przednie siedzenie. Z kilkoma kieszeniami, uchwyt na tablet. Mopar oferuje również innowacyjny filtr kabinowy z funkcja antyalergiczna. Wykorzystując właściwości polifenoli, nowy filtr pomaga zredukować ilość alergenów obecnych w kabinie pasażerskiej. Jest to wyraz oddania marki potrzebom klientów, w tym ich zdrowiu i dobremu samopoczuciu. Wreszcie, dzięki Mopar, Fiat 500L staje się idealnym wyborem dla rodzin kochających zwierzęta, oferując szereg niezbędnych akcesoriów do bezpiecznego i wygodnego podróżowania z czworonożnymi przyjaciółmi. Obejmują one wyjmowana i zmywalna tak ochronna bagażnika, tylna osłona bagażu, sztywna siatkę dzieląca, tylne osłony przeciwsłoneczne i praktyczne miejsca na tylnych siedzeniach. Ochrona pojazdu Mopar, większa pewność, większa swoboda, większa wartość również dla Fiata 500L. Mopar Vehicle Protection gwarantuje że przeglądy SA wykonywane przez wysoko wykwalifikowanych techników w autoryzowanych centrach serwisowych FCA przy użyciu specjalistycznego sprzętu i narzędzi oraz oryginalnych części zamiennych. Portfolio produktów Mopar obejmuje szeroka i elastyczna game rozszerzonych gwarancji i planów serwisowych. Każdy plan oferuje różne opcje pod względem czasu trwania i przebiegu oraz został zaprojektowany tak, aby spełnić różne wymagania dotyczące jazdy poszczególnych klientów, zapewniając, że samochód będzie działał tak wydajnie, jak to tylko możliwe w długim okresie. Dostępna jest przedłużona gwarancja Maximum Care oraz przedpłacony pakiet serwisowy Easy Care. Z okazji premiery Fiata 500L przygotowano nowy pakiet, który obejmuje czyszczenie układu klimatyzacji i jego wymianę na nowy specjalny filtr przeciwpyłkowy z filtrem antyalergicznym. Bardziej połaczony niż kiedykolwiek. Jeszcze bardziej imponujące wiadomości pochodzą z nowych zaawansowanych systemów integracji smartfonów, które debiutują w nowym 500L.
Dostęp do kluczowych aplikacji smartfonowych można teraz uzyskać bezpośrednio na 7-calowym ekranie dotykowym o wysokiej rozdzielczości systemu Uconnect TM HD Live. System jest również dostępny z integracja Apple CarPlay i jest kompatybilny z Android Auto TM. System Uconnect TM nowej generacji obejmuje również zestaw głośnomowiacy Bluetooth, strumieniowe przesyłanie dźwięku, rozpoznawanie tekstu i głosu, porty AUX i USB z integracja iPoda, elementy sterujące montowane na kierownicy oraz nowy wbudowany system TomTom 3D. Wbudowany system nawigacji. Możesz pozostać w kontakcie dzięki usługom Uconnect TM Live. Pobierz bezpłatną aplikację Uconnect TM Live z App Store lub Google Play Store na swój smartfon. Uconnect TM Live oferuje strumieniowe przesyłanie muzyki z Deezer i TuneIn, wiadomości z Reuters i połaczona nawigację z TomTom Live, a także możesz pozostać w kontakcie ze znajomymi za pośrednictwem Facebooka i Twittera. Możesz także korzystać z funkcji ekonomicznych, ekologicznych i monitorujących, w zależności od wyboru. Jak wspomniano, system Uconnect TM jest teraz dostępny również z Apple CarPlay, najmądrzejszym i najbezpieczniejszym sposobem korzystania z iPhone'a w samochodzie. Płynnie integruje on iPhone'a z natywnym ekranem i elementami sterującymi samochodu, dzięki czemu użytkownicy mogą wykonywać połaczenia, odtwarzać muzykę, wysyłać i odbierać wiadomości, uzyskiwać zoptymalizowane trasy w zależności od warunków drogowych i wiele więcej. Android Auto zapewnia kierowcom przydatne informacje zorganizowane na prostych ekranach, które pojawiają się tylko wtedy, gdy są potrzebne. Dzięki tej funkcji można uzyskać dostęp do map Google z nawigacja głosowa, informacjami o ruchu drogowym w czasie rzeczywistym i wskazówkami dotyczącymi pasa ruchu. Możesz wykonywać i odbierać połaczenia oraz wysyłać wiadomości, trzymając ręce na kierownicy i patrząc na drogę. Android Auto, Google Play i Google Maps SA znakami towarowymi firmy Google Incorporated. Fiat 500L może zostać doposażony w system Beats Audio TM o łącznej mocy 520, podzielonej pomiędzy dwa 80W głośniki niskotonowe. Średnica 165 mm, umieszczone w dolnej części panelu przednich drzwi, dwa 40W głośniki wysokotonowe, średnica 38 mm, umieszczone w górnej części panelu drzwi, dwa 60W głośniki pełnozakresowe, średnica 165 mm, umieszczone w panelu tylnych drzwi i 80-80 watowy subwoofer, średnica 165 mm, w bagażniku, zapewniający potężny, dynamiczny bas, maksymalizujący wrażenia słuchowe dla fanów szerokiej gamy gatunków muzycznych, od hip-hopu po soul. Całości dopełnia wzmacniacz z procesorem DSP i 8 kanałami, z wbudowanym zaawansowanym algorytmem korekcji, zdolnym do odtworzenia pełnego spektrum dźwięku artysty w studiu nagraniowym.